Cześć, witajcie na Powróżu. Dzisiaj opowiem Wam trochę o tym, czym tak w ogóle jest ten tarot, który w końcu ma być główną tematyką tego vloga. Zapewne każdy z Was ma już jakieś pojęcie w tym temacie, wie, czym jest tarot i do czego on służy. W końcu nie jest to żadna wiedza tajemna. Tarot pojawia się zarówno w książkach, serialach, jak i filmach. Bywa też atrakcją wielu imprez andrzejkowych i przypuszczam, że nie jeden z Was był kiedyś złapany przez cygankę, która chciała mu wróżyć albo ze zwykłych kart takich do grania w wojnę albo w Makao, albo właśnie z kart tarota. Ogólne pojęcie o tarocie zatem ma każdy. Nie jest też wielką filozofią wpisać hasło w wyszukiwarkę internetową i przeczytanie pierwszej lepszej definicji. Ale jeśli to zrobicie, możecie zauważyć, że wiele z definicji, zarówno tych zamieszczonych w internecie, jak i tych z podręczników o tarocie, różnią się od siebie. Niektóre jedynie szczegółami, ale jednak pewne różnice bywają znaczące. Mimo to każda z tych definicji poniekąd jest właściwa. Ich różnorodność wynika chociażby z tego, że dla każdej osoby, która zajmuje się tarotem i ma z nim styczność, jest on czymś innym i ma inne znaczenie. Ale sporna jest też historia samego tarota. Jak przeczytamy chociażby na Wikipedii, pierwsza talia powstała około tysiąc czterysta pięćdziesiątego roku, ale niektórzy badacze doszukują się symboliki tarota już w starożytnych egipskich hieroglifach. Samą historię tarota na razie zostawimy i skupimy się bardziej na tym, czym on ogólnie jest. Może Was zastanawiać, skoro tak łatwo znaleźć definicje, opisy, historię i wszystko na temat tarota w internecie, to po co mam Wam to wszystko opowiadać? Ale pomyślałam sobie, że jeśli mam się rozprawiać z jakimiś mitami i błędnymi przekonaniami na temat tarota, to warto byłoby przedstawić Wam pokrótce, na dzień dobry, jak ja go postrzegam. A mam wrażenie, że robię to w zupełnie inny sposób niż większość osób, z którymi miałam okazję o tym rozmawiać. Winne złemu postrzeganiu tarota jest szufladkowanie go jako jakiejś szatańskiej magii, co większość ludzi od razu zniechęca do tego, żeby się dowiedzieć, o co w nim tak naprawdę chodzi. Po co w ogóle się dowiadywać? Jak już wspominałam wcześniej, w poprzednim filmiku, niekoniecznie po to, żeby zaraz wprowadzać tarota do swojego życia i korzystać z niego codziennie czy w ogóle kiedykolwiek. Nie uważam, żeby to było jakoś konieczne i potrzebne każdemu do szczęścia. Ale zdobywając nową wiedzę i przyswajając świeże wiadomości, nasze mózgi lepiej pracują i dłużej pozwalają cieszyć się swoją pełną sprawnością. Chociażby z tego względu myślę, że warto poszerzyć swoją wiedzę. No to czym dla mnie jest tarot? Przede wszystkim jest on dla mnie narzędziem, dzięki któremu mogę skontaktować się z moją intuicją. Tak jak na przykład medytacja czy gry logiczne pozwalają skomunikować się z na co dzień niedostępnymi obszarami umysłu, tak tarot pomaga obudzić w sobie intuicję. Tutaj przydałoby się troszeczkę nakreślić, czym ta intuicja jest, bo tak jak o tarocie słyszał każdy, tak niekoniecznie intuicja jest czymś ogólnoznanym. Jedni nazywają intuicję instynktem, inni szóstym zmysłem, jeszcze inni przeczuciem. Inni w ogóle o niej nie mówią i nie myślą, um, ale prawda jest taka, że każdy ją posiada, zarówno każdy człowiek, jak i każde zwierzę ma coś na kształt intuicji. To jest ten taki głosik z tyłu głowy albo takie właśnie przeczucie, które mówi nam, żeby czegoś nie robić. Na przykład nie skręcać w lewo, chociaż to jest właśnie nasza standardowa droga do pracy, a później okazuje się, że coś złego się wydarzyło w tej alejce w lewo. Ale też podpowiada nam dobre rzeczy, na przykład by zadzwonić do dawno niewidzianej koleżanki i okazuje się, że koleżanka ma taką nowinę, która sprawiła nam ogromną radość. O, takie drobne przykłady. Ale oczywiście intuicja działa też w trochę większym wymiarze. Ogólnie jest to taki właśnie ten głosik, który nam różne rzeczy podpowiada i albo tego słuchamy, albo nie. I zazwyczaj jeżeli nie posłuchamy, to żałujemy. I pewnie nieraz mieliście taką sytuację, kiedy czuliście, że coś trzeba zrobić, albo nie. No i nie posłuchaliście tego przeczucia i było jak było. To właśnie to jest ta intuicja. I tak, intuicja jest nienamacalna, to znaczy nie da się jej jakoś zmierzyć czy złapać, ale mimo to, zupełnie jak każdy jeden mięsień w ciele, można ją wytrenować, wyćwiczyć i sprawić, żeby była silniejsza. Po co to robić? Ludzie, którzy mają lepszy kontakt ze swoją intuicją, znacznie łatwiej podejmują, uwaga, właściwe decyzje. Właściwe, czyli takie, które są dla nich i dla ich otoczenia zadowalające, które ich uszczęśliwiają i ogólnie żyją trochę bardziej świadomie, bardziej wiedzą, co się wokół nich dzieje i też bywają bardziej spostrzegawczy. Ogólnie intuicja to bardzo fajna sprawa i dobrze jest mieć ją silną i wytrenowaną. Jest to też taki podstawowy element czegoś, co nazywa się świadomością zbiorową. Świadomość zbiorowa to kolejne zagadnienie, które warto byłoby szerzej omówić. Taki najprostszy przykład, jaki mi przychodzi do głowy, jeżeli chodzi o świadomość zbiorową, to jest to, że każdy z nas wie, że czerwone światło oznacza stop. Okej, teoretycznie mówili nam o tym w szkole, tak, że na czerwonym stoimy, na zielonym idziemy.
Ale nawet gdyby nam tego nie powiedzieli, to gdzieś podświadomie wiedzielibyśmy, że czerwony kolor, czerwone światło oznacza konieczność zwrócenia na coś uwagi. A wiedzielibyśmy to właśnie dzięki tej świadomości zbiorowej. To taki worek naszej globalnej wiedzy wszystkich ludzi od zarania dziejów i z całego świata. I nasza intuicja właśnie w głównej mierze czerpie z tego wielkiego worka tej świadomości zbiorowej i jest takim przekaźnikiem między nami a tą ogólną wiedzą całej ludzkości. Jeśli pracujemy z intuicją, to łatwiej jest nam do tego worka zaglądać, kiedy tylko chcemy i czerpać z niego to, co jest nam potrzebne. Kiedy przychodzi do mnie człowiek z pytaniem do kart, to tak naprawdę nie zadaję go tym kartom, a swojej podświadomości. Wybierając karty, z których później przeczyta się odpowiedź, on robi to intuicyjnie. To ta właśnie intuicja, która jest połączona z tą świadomością zbiorową, podpowiada mu, po którą kartę powinien sięgnąć. Z kolei na kartach przedstawione są znaki i symbole, które ludzkość zna od niemal zarania dziejów, tak jak chociażby ten kolor czerwony, który sygnalizuje konieczność zwrócenia na coś uwagi. I dzięki temu łatwo jest je zrozumieć i znaleźć odpowiedź na zadawane pytanie. Czyli równie dobrze można by po prostu usiąść i pomedytować ze swoim problemem. Kto medytuje, ten wie, że często właśnie w tym stanie przychodzą do nas różne odpowiedzi i rozwiązania w postaci albo przeczucia, albo faktycznych obrazów w naszej głowie. Ale nie każdy ma na to ochotę, nie każdy ma na to czas, nie każdy ma też takie umiejętności. Dlatego właśnie korzysta się z tarota, żeby ten proces troszeczkę usprawnić i też troszeczkę jakby wyjąć z siebie. Ponieważ idąc do tarocisty też nieco zrzucamy odpowiedzialność za tą decyzję z siebie. Ale o tym w innym filmiku. Czyli tarot jest narzędziem do rozbudowywania swojej intuicji. Sam w sobie nie ma żadnej mocy, żadnej intencji. To, że możemy w nim zobaczyć diabła albo śmierć, nie czyni go złym. To, że możemy zobaczyć w nim anioły, narodziny i miłość, nie czyni go dobrym. Jest po prostu neutralnym narzędziem. Teoretycznie możemy go porównać do noża, tak? Za którego pomocą możemy zrobić albo sałatkę owocową, albo kogoś zabić, ale w praktyce samym tarotem nikogo nie potniemy. <laughs> Nawet jeżeli stawiamy tarota ze złą intencją, no to samo sprawdzenie tego, jaka jest wiedza w tej świadomości zbiorowej, jak ma się sytuacja w danym momencie, jaka może być, bo tak, po przyszłość też można zaglądać, to to wszystko tak naprawdę no, nie jest w stanie skrzywdzić drugiej osoby. Można za pomocą kart tarota manipulować niektórymi ludźmi, bardziej za pomocą tego, w jaki sposób zinterpretuje się obrazy przedstawione w kartach, ale już tutaj trochę wybiegamy poza tym, jaki jest tarot. A nie jest ani dobry, ani zły, to już ustaliłam.
To na wstępie chyba tyle. Jak widzicie, miałam tylko powiedzieć o tym, czym jest tarot, a przy okazji zahaczyłam o intuicję, podświadomość, świadomość zbiorową, intencje i jeszcze pewnie o coś, więc ciężko jest powiedzieć tak naprawdę, czym ogólnie jest tarot. Mniej więcej tylko Wam zakreśliłam, że nie jest on żadnym okultystycznym, strasznym narzędziem, jest tylko po prostu czymś, za pomocą czego można się skontaktować z tym. Wszystkie te zagadnienia, o których przy okazji wspomniałam, z pewnością poruszę w innych nagraniach. A jeśli jest coś, co Was interesuje, a jeszcze nie było o tym mowy, to dajcie znać w komentarzach albo w wiadomościach prywatnych. Tu chyba nie ma, ale nie wiem, na Instagramie, na mailu, cokolwiek. No i oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału. Do zobaczenia wkrótce.